13 maja. Tego dnia rajd wjeżdża do Hiszpanii. Celem jest stolica Katalonii Barcelona, a w niej kościół Sagrada Familia, gdzie motocykliści mają się spotkać z młodzieżą podróżującą autokarem. Rozpoczyna się wspólny rajdowy program. Niestety, współrzędne nawigacji GPS podane w programie są błędne. Kilku motocyklistów ma problemy z dojechaniem do kościoła, choć jego monumentalna budowla i zgromadzone wokół dźwigi są widoczne w całym mieście. Dzień jest upalny i zapowiada się piękna pogoda dla rajdu, ale czy tak będzie na całej trasie?
Skąd przybywacie?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Witajcie!
Dobrze.
Dobrze, tak, ja jak będę serdecznie.
Msza święta była umówiona w krypcie kościoła Sagrada Familia przez Monikę Higueras Gutowską na godzinę 12. Motocykliści oraz grupa autokarowa spotykają się przy głównym wejściu do kościoła. Radość jest wielka, gdyż wiele osób zna się już dobrze z poprzednich rajdów szlakiem hymnu. Motocykliści mogli poznać pilota rajdu jadącego autokarem Marcina Olejowskiego. Głośne okrzyki, powitania, uściski rąk. Przyglądamy się sobie, jak zmieniliśmy się od zeszłego roku. Są też nowi motocykliści, którzy bacznie obserwują fluidy naszej zażyłości. Uśmiechnięty ksiądz Jan Zalewski wraz z pilotem panem Marcinem prowadzą nas do krypty kościoła. Jesteśmy pod urokiem rozbudowanej fasady kościoła, jak i jego wnętrza.
Architektem kościoła był Antoni Gaudi Cornet, człowiek, który dziś pretenduje do grona świętych. W krypcie przy grobie architekta ksiądz Jan Zalewski wita wszystkich zgromadzonych. Rozpoczyna się msza.
Święta nasz rajd szlakiem hymnu od zaśpiewania Mazurka Dąbrowskiego.
W otoczeniu flag w kościele Sagrada Familia rozgrzewa Mazurek Dąbrowskiego.
Wszyscy baczność do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Łzy wzruszenia pojawiają się, kiedy ksiądz Jan mówi o sile rodziny i jej świętości. Podkreśla, że nie ma innej mocy niż uświęcony język dwojga ludzi, z którego rodzi się nowe życie. Kapłan w kazaniu mówi o sile przykazań i życzliwości, która jednoczy ludzi, która jest przykładem spełnienia woli Boga. Pani dyrektor Bożena Dydek i ksiądz Jan Zalewski uroczyście wręczają rajdowcom znaczek. Uczestnicy przyjmują go jak odznaczenie. Wokół ołtarza stoją nasze poczty sztandarowe. I zaśpiewa psalm. Adam służy do mszy jako ministrant.
Ludy ziemi.
Bóg wstaje i rozpraszają się Jego wrogowie. Pierzchają przed Jego obliczem ci, którzy Go nienawidzą. Jak dym przez wiatr rozwiany, jak wosk, co rozpływa się przy ogniu. Ja tak giną przed Bogiem grzesznicy. Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi. A sprawiedliwi cieszą się i weselą przed Bogiem i rozkoszują radością. Śpiewajcie Bogu, grajcie Jego imieniu. Równajcie drogę przed tym, który dosiada obłok.
Po mszy świętej w drogę. Motocykliści jadą na Montserrat, a grupa autokarowa zwiedza Barcelonę, m.in. port, gotycką katedrę świętej Eulalii z XII wieku i Plac Hiszpański. Do ciekawszych spotkań tego dnia zaliczyć można spotkanie z panią konsul Rzeczypospolitej w Barcelonie, spotkanie z dyrektorem Departamentu do Spraw Wyznań Rządu Katalonii Enric Vendrell i Aubach zorganizował pan Juli Carbo, prezes Stowarzyszenia Katalonia Polonia w Polsce. W trakcie spotkań dowiedzieliśmy się sporo o związkach Polski z Hiszpanią, o specyfice i odrębności Katalonii, jak również o ciekawej osobowości i temperamencie przeciętnego Hiszpana.
Marzena Adamczyk, konsul generalna w Barcelonie, pani Hanna Podolska, ekspert do spraw kultury. Witamy bardzo, bardzo serdecznie, proszę Państwa. Ogromnie się cieszę, że z przeszkodami, ale mam okazję się z Państwem spotkać. Proszę mi powiedzieć szybciutko, takie króciutkie wrażenia.
Super. Super.
Super. Ile Państwo są już w drodze?
Od piątku.
Od piątku, tak? No widzę, że są Państwo tak świeży, że nie wygląda to na rajd, który trwa bardzo, bardzo długo.
Bo my tak z Polski żeśmy to przywieźli.
Oczywiście, oczywiście, z polskiej wiosny.
Tak.
Proszę Państwa, jak wrażenia z Sagrada Familia?
Oj, niesamowite, niesamowite. Tego się nie da powiedzieć.
Byliśmy na mszy, a później zaproszono nas na zwiedzanie.
No, a ja Państwu powiem, że 2 lata temu, kiedy była polska prezydencja, wymyśliłam sobie, że trzeba na okoliczność polskiej prezydencji coś zrobić w Sagrada Familia. Oczywiście jest to świątynia, w której nie robi się koncertów cywilnych, nigdy nie było. Był tylko jeden, jedyny koncert, który zrobiono dla Benedykta XVI, kiedy w listopadzie 2010 roku przyjechał tu do Barcelony. Ale jak panie szczególnie dobrze wiedzą, polska baba będzie męczyć, aż wymęczy. Więc odbyło się męczenie księdza kardynała, który na początku się oganiał jak od uprząszonej muchy, a później powiedział, a niech pani robi co chce. Przyjechały poznańskie słowiki jeszcze z profesorem Stuligroszem, to była jego ostatnia podróż. Przyjechał Sebastian Karpiel-Bułecka.
Było takie coś.
Owszem, przyjechał ze swoją kapelą i 6 grudnia na okoliczność tutejszego święta i poza tym właśnie zakończenie polskiej prezydencji w Unii Europejskiej posadziliśmy na widowni 4000 osób, zmontowaliśmy scenę pod ołtarzem. Kochani, to był koncert niezapomniany, absolutnie. Mogą sobie Państwo zresztą wyobrazić, jak polskie kolendy zabrzmiały w tym nieprawdopodobnym zupełnie kościele.